No, zacząłem coś tam strugać jeszcze w domu, ale przeniosłem się tutaj, bo jednak głośność stukania dłutem o drewno jest dosyć przejmująca i boję się, że sąsiedzi po prostu będą mieli nieprzyjemności z tego powodu. Więc na razie to, co potrzebne, to postrugam sobie tutaj. W rodzinnym mieście, w Wałbrzychu, miałem takie miejsce niedaleko domu, <clears throat> do którego chodziłem, żeby jakby być samemu, porobić pewne rzeczy w samotności. No, różne tam zainteresowania się miało, to można było, nie wiem, porysować albo coś poćwiczyć. I to było w lesie, pod takim drzewem, wokół którego nic nie rosło. A akurat było to dobre miejsce, bo nie chodzili tam ludzie. Było to miejsce niewidoczne. Z drugiej strony ja nawet nieźle widziałem, jeśli ktoś gdzieś dalej szedł albo słyszałem. Tutaj, gdzie teraz mieszkam, to jest najbliższe temu miejsce. To boisko, ale tutaj nikt nigdy nie chodzi. Trawa jest skoszona, o dziwo, jak wszędzie we Wrocławiu. I no cóż, raczej nikt mnie tak od razu nie dostrzeże, a ja zauważę każdego i spokojnie mogę sobie pohałasować trochę. Przy okazji mam takie super słupki do bramki, od bramki do podciągania, co zamierzam wykorzystać teraz i w przyszłości. O, w mordę. O, w mordę. Zaraz zrobię więcej, tylko dawno tego nie robiłem. Miałem długą przerwę. Kiedyś te podciągnięcia, to było... <laughs> O, trzy podciągnięcia to było nic. No ale wiadomo. Fajnie by było wrócić do tego i znowu mieć taką formę jak kiedyś. I to jest dobry początek. Trzy. Ale zaraz zrobię jeszcze. Tylko już bez nagrywania. Zobaczymy się w domu. O! Łącznie wleciało dzisiaj 10 podciągnięć. No jak na początek, kurczę, no słabo, ale Ale jest to jakiś początek. No jestem chudy, lekki, więc podciągam się raz bez problemu, ale nie było łatwo. No, trochę się musiałem naskrobać tego drewna. Siekierą to skrobałem, bo no, jestem początkującym rzeźbiarzem, strugaczem, więc na początku zacząłem samym nożem. Mam takiego, zaprezentuję, mam taki opinel, znany nóż. Nie ma numerka, bo zwykle jest numerek. O, trochę mi się ręka trzęsie, bo się zmęczyłem. Zwykle jest numerek, który oznacza wielkość 9, numer 9. Bardzo przydatna rzecz, taki niby nóż bardziej survivalowy, jeśli można tak powiedzieć. Kupiłem go kiedyś. Według mnie bardzo dobra rzecz, szczególnie bardzo ładny. No, jedną ręką otwiera się dosyć ciężko. O, takie cudo. Czy struga się tym łatwo? No, na pewno nożem do strugania specjalnym byłoby dużo łatwiej, bo ten ma trochę za duże ostrze, ale wygięte chociaż na końcu, więc o tyle fajnie. Moim pierwszym dziełem była taka oto główka. No, na nagraniu nie wygląda tak dobrze jak na żywo. Może w innym świetle. Nie. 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 Na żywo wydaje mi się, że ma więcej szczegółów i trochę więcej życia, ale... Ach. Ale cóż. Na nagraniu wszystko wygląda inaczej, chyba prawdziwiej. I teraz sobie tak oto stoi na tle mojego terrarium. Trochę zasyfionego glonami. Będę musiał coś z tym zrobić. Po nożu przeniosłem się na wyższy etap, czyli dodałem dłuta, bo dłuta ma moja dziewczyna i stare, jakieś ze szkoły. I w ten sposób udało mi się stworzyć taką oto doniczkę. Dłutami wyskrobałem środek, nie było łatwo i nie jest idealny. Jest taki, no, postrzępiony. Na szczęście mam papier ścierny, to może coś z tym zrobię, ale trochę będzie roboty. I no, ma dziurkę na dole, trzy nóżki. I nawet muszę powiedzieć, że nawet stoi. Tylko trochę mi pękła, bo no, Nie umiałem dobrze dłuta używać, nie wiedziałem, jak do tego podejść. Teraz zacząłem używać też siekiery. No, siekierę mam starą, z czasów moich survivalowych. I to jest dobre rozwiązanie przy większych projektach. Przy mniejszych, szczerze mówiąc, chyba też się sprawdzi. No bo oskrobać coś nożem albo dłutem. O matko. Tragedia. Ale mam tu dziurę. No. Ale mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Na razie robię tak na pałę. Szczerze mówiąc, wiem, że rzeźbienie nie jest najłatwiejsze w drewnie, ale wydaje mi się, że nie jest to też najtrudniejsza rzecz na świecie, tylko trzeba mieć trochę wprawy, a szczególnie jakby trochę zapału, zacięcia i ostrożności. Stopniowo do tego podchodzić. Ja zaczynam na pałę, bo nie chce mi się jakby... Nie chcę, żeby to się stało moją kolejną wielką pasją, której poświęcam całe dnie. Tylko żeby to było coś z boku na razie, dlatego robię to tak dla przyjemności. Chcę, żeby... O! Bardziej chodzi mi o to, że chcę, żeby to była moja jakby forma ekspresji, czyli żebym nie stawiał stuprocentowo na jakość, ale bardziej na to, żeby jakby wyżyć się w ten sposób. I <clears throat> wydaje mi się, że to jest dobre podejście na początek w wielu kwestiach, bo tutaj małą anegdotkę strzelę odnośnie innych też dziedzin sztuki, na przykład rysowania. Właśnie sztuki, bo trzeba pamiętać, że sztuka i rzemiosło to są, znaczy to się łączy, ale to są dwie różne rzeczy. Mimo wszystko. Także długo, na początku rysowałem dla przyjemności, dawno temu, jak byłem mały, potem też, potem zrobiłem długą przerwę, bo oczywiście rysowanie jest dla dzieci i nie daje ci za dużo pieniędzy, więc <clears throat> sorry, jestem trochę chory. No więc po co to robić? Chyba warto jednak. Przy okazji z czasem odkryłem, że z tego, co się lubiło za dziecka, się nie wyrasta. Oj nie. Nie mówię tu o smakach, ale o zajęciach. Potem zacząłem rysować i starałem się robić to bardziej praktycznie. Jakby myślałem, że coś z tego może być. Jakaś forma zarobku.
No, to też nie jest dobre podejście. Absolutnie. Bo jakby to nie rozwija człowieka za bardzo w samej sztuce, ani w rzemiośle. Może trochę w rzemiośle, ale nie wie się w ten sposób, co tak naprawdę chce się rysować, co chce się tworzyć. I łatwo wtedy łatwo zrezygnować po jakimś czasie. No mnie też taka niechęć naszła. Potem zacząłem robić tatuaże, ćwiczyć się w tym i wtedy już w ogóle stuprocentowe rzemiosło, <laughs> byle rysować jak najładniej, ćwiczyć cienie, przy tatuowaniu też zajmować się głównie jakością tatuaży. I gdzieś odeszła mi jakby chęć do rysowania, do tatuowania z czasem, bo jakby nie wiedziałem, po co to robię i co ja w ogóle robię. Fajnie, fajnie się rysuje, fajnie się ćwiczy cienie, to akurat uzależnia strasznie, bo ciągle można lepiej i mógłbym cały dzień ćwiczyć te cienie rąbane, te portrety, ale to tak wciąga, że potem nic z tego nie mam. Mam tylko umiejętność rysowania cieni trochę lepiej, ale żadnego rysunku. I to mnie zaczęło frustrować, no bo nie chodziło mi o to, żeby być mistrzem ćwiczenia rysowania cieni, tylko żeby faktycznie coś narysować. Tak czułem i dlatego teraz, no, podstawy są ważne i trzeba je poćwiczyć. Najlepiej wydaje mi się ćwiczyć je w międzyczasie, robić swoją sztukę i w międzyczasie ćwiczyć podstawy. Na przykład podzielić sobie czas. Na początku poćwiczyć podstawy, potem coś swojego, albo połączyć, narysować coś swojego i ćwiczyć w tym podstawy. Czyli robić to jak najdokładniej. Szukać informacji, poradników i implementować je, używać ich w trakcie swoich działań na początku. No tego nie wiedziałem, na pewno przyspieszyłoby to trochę mój rozwój. Teraz zaczynam to robić. I no, na pewno wiele rysunków, które zrobiłem, które stworzyłem, które mi się podobały, nie jest najlepszych jakościowo i z czasem pewnie stwierdzę, że to badziewie. Ale to nie jest ważne, bo jeśli z czasem stwierdzę, że to badziewie, to właśnie dobrze, bo to znaczy, że będę na wyższym poziomie i po prostu będzie lepiej, znaczy, że to się opłaciło. A <laughs> gorzej, jeśli bym stwierdził, że jest idealnie, wtedy też dobrze, bo to znaczy, że odnalazłem swój styl, który mnie zadowala.
I to jest prawda, jeśli to jest dobre, jeśli wie się, gdzie robi się błędy. Bo ja wiem, gdzie robię błędy. Mniej więcej. Wiem, które rzeczy mógłbym poprawić, ale skupiam się na innych kwestiach. Często. Teraz obecnie może cienie moje nie są tak idealne. Moja anatomia, znajomość anatomii nie jest stuprocentowa, ale robię to, co chcę, bo na tym polega sztuka. Moje rzemiosło jest na poziomie, który wystarcza mi do przełożenia tego, co chcę na papier. I oczywiście będę się rozwijał dalej, sprawdzał, jak zrobić coś lepiej. Sprawdzam zdjęcia anatomiczne, rysunki anatomiczne, żeby lepiej rozumieć. Patrzę, jak działa moje własne ciało, moje mięśnie na rękach, twarz i u innych tak samo, żeby zapamiętać i bardziej tego użyć. I z każdym rysunkiem moja znajomość jest lepsza i rysunki są lepsze. Przy czym te początkowe wcale nie są złe. Są po prostu uproszczone. Ale są ładne. Teraz idę w jeszcze większym brak realizmu, bardziej kolor, a elementy realistyczne odchodzą na drugi plan. I szczerze mówiąc, są to po prostu według mnie ładniejsze rysunki. Nie są tak realistyczne, ale nie jest to tak rzemiosło, a sztuka. Dla mnie. I myślę, że o to chodzi. Bo jeśli chciałbyś nawet, albo chciałabyś, albo ja bym chciał sprzedać kiedyś swoją sztukę, to żeby robić rzemieślnicze rysunki idealnie realistyczne, naprawdę trzeba dużo czasu. I jeśli to lubisz, naprawdę, to rzemiosło, spoko, wtedy to też jest twoja sztuka, bo się w tym wyżywasz. Ale jeśli chcesz robić swoją sztukę, jakby dać coś od siebie, to wydaje mi się, że realizm nie jest tak niekoniecznie jest w pełni jakby uzasadniony, w pełni wymagany, ani w pełni praktyczny, bo w pewien sposób ograniczy formę. Bo może chciałbyś narysować coś bardziej abstrakcyjnie, bardziej emocjonalnie, ale czujesz, że jakby poprawiasz swój rysunek, bo nie pasuje do anatomii. Ja się tym nie przejmuję za bardzo już, robię za długie ręce, za wąskie ramiona, barki, za duże dłonie, za długie głowy.
I za chude kończyny. Ale to nic. Bo tak naprawdę właśnie rzemiosło i sztuka łączą się, ale są dwiema różnymi rzeczami. Trzeba zadać sobie pytanie, czego tak naprawdę się chce. Ja sobie zadałem, dlatego w następnym odcinku pokażę parę moich rysunków i zaproszę na Instagrama, na którego zamierzam wrzucać więcej mojej sztuki, bo chciałbym w końcu dzielić się tym, co robię, aby i was zarazić pasją i chęcią do życia. A życie to tworzenie i przeżywanie, bo przeżywanie to tworzenie to przeżywanie, jest to forma przeżywania. Trochę się zamotałem, ale no, nadal nie nagrywam za dużo, dlatego może moje vlogi nie są najbardziej jakościowe, najbardziej treściwe i konkretne, ale to nic. Nie zamierzam robić na razie cięć. Póki co tak jak jest mi się podoba, a o tym, jak wyszło mi rzeźbienie, będę informował na bieżąco, bo myślałem, że dzisiaj to zrobię, ale nie, jeszcze muszę porysować, bo mam taki cel, a o celu też będzie. Bo tak się składa, że ostatnio trochę zgubiłem cel, trochę się pogubiłem. Znowu. I pewne podstawy życiowe muszę sobie odświeżyć, dlatego zapraszam do następnego odcinka.